Dzień dobry. Proszę Państwa, do Polski przybywają żołnierze wojsk Wielkiej Brytanii. Przybycie tych żołnierzy uzgodniłem podczas mojej wizyty w Londynie w ostatni poniedziałek. W trakcie rozmowy z moim odpowiednikiem, sekretarzem Benem Wallacem, sekretarzem w rządzie Jej Królewskiej Mości, uzgodniliśmy, że 350 żołnierzy brytyjskich Marines wzmocni siły Wielkiej Brytanii stacjonujące w Polsce. Przypomnę, że w ramach programu AFP natowskiego w Orzyszu stacjonują żołnierze w batalionowej grupie bojowej, również żołnierze brytyjscy. Żołnierze brytyjscy także wzmacniają naszych żołnierzy przy osłonie granicy z Białorusią. Już od ubiegłego roku inżynierowie z wojsk brytyjskich wspierają polskie siły zbrojne i teraz żołnierze brytyjskich Marines, którzy poprzez swoje stacjonowanie w naszym kraju znacząco wzmacniają bezpieczeństwo na wschodniej flance NATO. A więc po żołnierzach amerykańskich, którzy przybyli do Polski, teraz przybywają żołnierze brytyjscy. Traktujemy ten fakt jako wyraz solidarności państw tworzących Sojusz Północnoatlantycki. Wojsko Polskie jest aktywne w ramach Sojuszu NATO-wskiego. Jesteśmy na Łotwie, jesteśmy w Rumunii. Ta solidarność jest odwzajemniana przez naszych sojuszników, gdyż w Polsce są żołnierze amerykańscy, brytyjscy, rumuńscy i chorwaccy. Razem jesteśmy silniejsi. Po zwiększeniu liczby żołnierzy brytyjskich w naszym kraju będzie stacjonowało w Polsce ponad 600 żołnierzy z Wielkiej Brytanii. Żołnierze, którzy dziś przybywają do Polski, są z jednostki, która jest doskonale znana naszym żołnierzom, szczególnie żołnierzom polskim z 6. Brygady Powietrzno-Desantowej. Wielokrotnie wspólnie pełnili misje w różnych częściach świata. Są to żołnierze, którzy są bardzo dobrze przygotowani do tego, żeby wypełniać swoje obowiązki, a zadaniem tych żołnierzy jest wzmocnienie wschodniej flanki Sojuszu Północnoatlantyckiego, a więc jest to jeden z elementów, podstawowych elementów zadań, jakie stoją przed Sojuszem Północnoatlantyckim, polegający na odstraszaniu ewentualnego agresora. Dziękuję za obecność żołnierzy brytyjskich. Jeszcze raz dziękuję sekretarzowi Benowi Wallace'owi za jego otwartość i zaangażowanie w to, żeby zapewnić bezpieczeństwo na wschodniej flance Sojuszu Północnoatlantyckiego. Dziękuję.